Słyszałeś już dzisiaj karetkę? Pewnie tak. Ale widzisz, powinieneś ją tak naprawdę słyszeć średnio co 3 minuty, codziennie, i w dzień, i w nocy. Taka jest obecnie śmiertelność w Polsce i wcale nie chodzi tutaj o grypę. Chodzi o klasyczne choroby wywoływane dietą, takie jak choroba wieńcowa, jak choroby płuc, choroby mózgu, w tym udar i choroba Alzheimera, nowotwory układu pokarmowego, cukrzyca i nadciśnienie. Wszystkie te choroby to są choroby dietozależne, co oznacza, że mądra zmiana stylu jedzenia może Cię przed nimi uchronić albo wręcz wyleczyć. Może też uchronić Twoich bliskich. Jeśli więc czujesz, że Twoje zdrowie nie jest optymalne, masz nadwagę, nadciśnienie lub cholesterol LDL większy niż 70 mg na decylitr i chcesz to zdrowie poprawić, i chcesz zmienić swoją dietę, ale sam nie dajesz sobie z tym rady. Nie wiesz, jak to wdrożyć, nie wiesz, jak zacząć i jak to mądrze przeprowadzić. Odezwij się do mnie. Albo też udostępnij tę informację komuś, komu może ona uratować życie. Proponuję, żebyś zrobił to teraz. Każde 3 minuty to jedno bezsensownie zmarnowane życie. Szkoda jest je tracić przez taką błahostkę jak jeszcze jeden trujący średniej klasy obiad. Zapraszam serdecznie, Magdalena Bajtlik, pracownia zdrowie.je.